Takie nasze pierwsze porażki na wielkich turniejach. Tym razem naprawdę walczyliśmy z potężną Holandią jak równy z równym. Coś zdobędziemy na tych mistrzostwach, coś zwojujemy, wyjdziemy z grupy?
A kto to wie, panie redaktorze. Natomiast dwie rzeczy.
Pytam, czy pan wierzy po tym meczu? Wiedza to co innego, wiara co innego.
Um, no, powiem tak, że wierzyć każe mi, każe mi to, że chłopaki walczą. Że to, że nie było Lewandowskiego, to, że nie było tam tych tuzów naszych, okazało się, że te chłopaki nie mają żadnych kompleksów. I być może, powiem tutaj, e, może się państwo zdenerwują, ale może to z korzyścią nie był Lewandowski na, e, na stadionie, bo prawdę mówiąc, być może on przytłacza tą swoją, tym gwiazdorstwem swoim pozostałych i każdy patrzy na niego. A tutaj powiem, że tam jest do poprawienia, tam sobie zapamiętałem chyba dwudziesty szósty numer na koszulce, bo są nowi, no, nowi, że tak sobie chodził bez sensu po tym boisku, ale powiem tak, że najważniejsze w tym meczu, oczywiście gdyby zremisowali, to bo dwie bramki ja uważam, że były super.
Nie pamiętam, kto grał z dwudziestą szóstą.
Nasza była przepiękna, a ta ostatnia troszeczkę szmatą jechała, więc myślę sobie, że, że Holendrzy szczęście mieli, że wygrali.
No my też trochę szczęścia mieliśmy, ale miejmy nadzieję, że w kolejnych dwóch meczach będzie go jeszcze więcej, na tyle dużo, żeby, żeby i jeszcze ten czwarty i piąty udało się rozegrać.
To prawda. Tak.
Panie pośle, to teraz o wielkiego, nie w piłce nożnej, mówi pan o Robercie Lewandowskim, tylko wielkiego w polskiej polityce, czyli premiera Donalda Tuska chciałem zapytać. Pół roku już rządzi premier Donald Tusk, pół roku jest szefem rządu. Jakim jest premierem Donald Tusk? Takim, jakim pan się spodziewał?
No na pewno nie, na pewno niewielkim.
To jest ten sam Tusk, co, co kiedyś, przed latami?
Na pewno niewielkim, to jest po pierwsze. Nie, on jaki był, taki jest. On po prostu rządzić nie potrafi i on tego zdaje się, że nie ukrywa, że ta liberalna część taka jak Trzaskowski czy Donald Tusk, oni są od gwiazdorzenia, ale nie od pracy. I...
Ale to chyba ludzie uważają inaczej, bo przed chwilą były wybory do Parlamentu Europejskiego i Platforma na pierwszym miejscu po, po dekadzie.
Ale nie przypominam sobie, żeby na Tuska głosowali.
Na liście go nie było, to prawda, no ale wie pan, to, to jak, jak Ludwik czternasty, Platforma to on.
Człowiek o największym, o największym procencie braku zaufania jest premierem dzięki nie wyborom, tylko Kosiniakowi, Kamyszowi i Hołowni.
Mhm.
Gdyby nie decyzja tych dwóch, on by nie był premierem. Jasne i, yy, i klarowne. Te, ta sytuacja jest jasna i klarowna.
Mhm.
Yy, Dziś mamy sytuację taką, że Onet przed samymi wyborami yy, pokazał, na czym ta gra polega, wewnętrzna w koalicji rządzącej, i Kosiniak-Kamysz oraz Hołownia muszą sobie zdać sprawę z tego, że mimo uśmiechów, moim zdaniem nieszczerych, od Donalda Tuska, ich partie są rozkładane od wewnątrz.
Ale panie pośle, to pan sugeruje, że to ludzie premiera informacje, sprawili, że te informacje przedostały się do mediów?
Ja nie widzę tutaj żadnego przypadku.
Chcieli, chcieli przycisnąć Kosiniaka-Kamysza przed wyborami?
Onet, Onet jest związany z Donaldem Tuskiem, nawet nie z koalicją, tylko z Donaldem Tuskiem, to nie ma żadnych wątpliwości chyba nikt.
Trzecią drogę? No ja myślę, że tutaj to, to nie jest kwestia tego, czy jest związane, czy nie, tylko, tylko tego, że Każdy dziennikarz by taką informację ujawnił, jakby ją po prostu z tego czy innego źródła otrzymał, więc to, to tylko kwestia tego, kto za tym przeciekiem stoi, tak?
Prawda? No, kto komu i kiedy. <laughs> Kto kiedy, tak.
Więc pana zdaniem Donald Tusk, tak?
Nie, to jest oczywiste, że to zostało wy...
No oczywiste to nie jest.
No jest, dlatego że Hołownia z Kosiniakiem przegrali, a to było mhm. wyjątkowo pod Kosiniaka pisane i szyte. Więc myślę, że Donald Tusk wygrał zero przecinek dziewięć procent, to tam chodziło chyba o dziewięćdziesiąt tysięcy głosów. Gdyby Prawo i Sprawiedliwość się trochę lepiej postarało, to by wygrało to, te wybory. Więc z tej, z tej wielkiego...
No, gdyby babcia miała wąsy, to by była dziadkiem. No jakby się postarało, no starało się, no ale...
No nie, jasne, jasne. Nie, nie, no tak, ma pan rację, oczywiście. Natomiast gdyby się postarali lepiej, te dziewięćdziesiąt tysięcy było do przeskoczenia. Jeden kandydat gdzieś na liście, na przykład w Warszawie, gdyby był kandydatem Saryusz-Wolski, myślę, że to spokojnie by przeszło.
Mhm. A jeżeli chodzi o te pół roku już nie tylko z perspektywy premiera, ale w ogóle tego, jak radzi sobie nowa koalicja, jak sprawami kraju zarządza. To było dobre pół roku dla Polski?
To było złe, ja nazywam ten rząd rządem partaczy i, yy, i powiem, za co się nie wezmą, to ten zepsują. I, yy, a niech pan przypomni sobie, jak lobbying niemiecki działa na ten rząd, a ustawę wiatrakową pan pamięta?
A co takiego zepsuli, panie pośle? No ale to ustawa była, ale nie, nie została przeforsowana przez Sejm, jednak została skreślona.
Nikt nie odłożył tego. Ale się zmyła. A dlaczego? A dlaczego? A dlaczego? A dlaczego?
No widocznie za słaby ten lobbying, panie pośle.
Nie, dlatego, że wzburzyło się, cała opozycja się wzburzyła i nawet nieczytelne to było w samej koalicji rządowej.
Mhm.
Te wrzutki takie, teraz proszę państwa, w Komisji Ochrony Środowiska będą wrzutki następne. I, i powiem tak, że jeżeli ta koalicja ludzi, którzy wychodzą i mówią, ja to sobie przypominam, takie reminiscencje mam troszkę. czternasty rok, przepraszam, to był dziewiąty rok bodajże. Donald Tusk mówi, ani jednego urzędnika więcej nie zatrudnię, kropka.
Mhm.
Zatrudnił dziesiątki tysięcy. Nie podniosę żadnego podatku, podniósł VAT o jeden procent. Teraz się przenieśmy. Minęło osiem lat. Donald Tusk, ani jednego imigranta tu nie będzie i koniec. cztery tysiące, pięć tysięcy, do, dochodzą już nawet do siedmiu tysięcy informacje, że Niemcy przerzucają przez zachodnią granicę.
To o tym chwilę porozmawiamy, panie pośle. O, o co chodzi, bo ta sprawa jest taka nie do końca jasna.
Teraz,
Były <clears throat> informacje, właśnie nagranie pojawiło się w sieci, gdzie, gdzie niemiecki, niemiecka policja miała tych uchodźców i imigrantów w Polsce wypuścić. I jest też odpowiedź, to informacja dziennikarki Aleksandry Fedorskiej niemieckiego rządu na jej pytanie. Od pierwszego stycznia do trzydziestego kwietnia tego roku Policja Federalna zarejestrowała pięć tysięcy sześćset dwadzieścia jeden osób, które nielegalnie przekroczyły granicę polsko-niemiecką i zawrócono do Polski trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt osiem osób. Tak donosi na podstawie informacji od niemieckich władz, które miały tak na jej pytanie odpowiedzieć.
ale są już od tej pani dziennikarki nowe informacje, bo to jest do maja, a od maja do czerwca są następne tysiące.
Mhm.
I to nie ma żartów. Ja cały czas mówię, że niebezpieczeństwo na Polskę może przyjść tak samo z zachodu, jak i ze wschodu. My Jesteśmy dzisiaj skoncentrowani na wschodzie i tam główne zainteresowanie i rządu, i publiczności, naszej wyborców, bo śmierć żołnierza i tak dalej, i tak dalej. A po cichu Niemcy nam tysiące pakują do Polski z zachodniej granicy. I pytam się, jakim prawem niemieckie radiowozy wjeżdżają na terytorium Polski? Jakim prawem, pytam się. Czy my wjeżdżamy do Niemiec?
Tylko, tylko panie pośle, pytanie, czy za rządów, czy jest pan przekonany, że za rządów Prawa i Sprawiedliwości nic takiego nie miało miejsca?
Dlaczego granica nie miało miejsca pushbacki? Mało tego, po, pogranicznicy polscy, jak tylko Niemcy wprowadzali swoje kontrolę graniczną, Polska w sposób symetryczny stawiała swoje. A dzisiaj Niemcy kontrolują wszystkich, którzy wjeżdżają, a nikt nie kontroluje tych, co wjeżdżają do Polski. To jest jakiś dom wariatów i pan mnie się pyta, czy ten rząd, ten rząd jest sprawnym rządem. To jest rząd partaczy.
A w tej sprawie jakie działania powinny pana zdaniem zostać podjęte?
Uszczelnienie granicy zachodniej, uszczelnienie granicy wschodniej. I nie chodzi o zamykanie granicy, tylko chodzi o to, żeby radiowozy niemieckie i autobusy y, y, niemieckie nie zwoziły do nas imigrantów. I uwaga, nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy oni przejechali przez granicę polską, czy nie. Granica polska oznacza Litwę, Łotwę, Słowację, Czechy, Węgry i tak dalej, i tak dalej. Dlatego, że to z tamtych kierunku bałkańskiego najwięcej tych ludzi się przemieszczało, nie przez granicę białoruską.
No rozumiem, że to jest kwestia zeznań tych osób po prostu, jak mówią, nie wiem, czy pokonywały ten mur, czy w jakikolwiek sposób.
Nawet nie zeznają. Wręcz odwrotnie nawet. Bo protokół widziałem na własne oczy, myślę, że to nie było nic e, wymyślonego, że e, e, mówi, że nie wie, przez jaką granicę przejechał, uznali, że przez polską.
Panie pośle, to jeszcze zapytam o opozycję, o Prawo i Sprawiedliwość Jarosława Kaczyńskiego, który mówił po wyborach europejskich, to pozorna porażka. Faktycznie to pozorna porażka, czy Prawo i Sprawiedliwość kolejny raz próbuje rzeczywistość czarować? Porażka to porażka, no albo się jest pierwszym, albo drugim. Prawo i Sprawiedliwość tym razem plecy ogląda.
To no, przyznaję panu rację, że <clears throat> z punktu widzenia racjonalnego, zero-jedynkowego, to jest albo wygrana, albo przegrana.
Mhm.
Tu mamy o ten jeden włos wygraną, o ten jeden mandat, też zadziwiające, że te dziewięćdziesiąt tysięcy spowodowało mandat. Ale to jest kwestia ordynacji wyborczej. Natomiast co do istoty politycznej, no to Jarosław Kaczyński oczywiście wieczorem kładł się spać z myślą, że pięć procent to łomot, a rano się obudził i mówi, to jest dosłownie o włos przegraliśmy.
Bo porównujemy exit poole z rzeczywistymi wynikami wyborów, czyli to, to stąd tak pozytywne spojrzenie pana zdaniem, że, że różnica po prostu, tak, pomiędzy tymi sondażami.
Tak, tak, tak. Tak. Tak, to tylko i wyłącznie o to chodzi. Natomiast e, warto, warto odnotować, ja jako Kukiz piętnaście, e, czyli e, proszę Państwa, muszę Państwu powiedzieć, że największy sukces tych wyborów polega na tym, że nie jedynki wygrywały, tylko w niektórych przypadkach jedynki wygrały. Natomiast e, przeskoczyli z dalekich miejsc młodzi ludzie, e, przeskoczyli jedynki, co oznacza, Że wyborca już tak bardzo nie słucha jakby politycznego porządku.
Mhm.
Czyli inaczej mówiąc, on wybiera z listy, a nie prezes wybiera, kto ma wejść.
No ale jednak generalna zasada była taka, że te jedynki częściej zdecydowanie wygrywały, ale panie pośle, rozumiem, że w Prawie i Sprawiedliwości to, to oznacza, że coś się skończyło, jeżeli też kandydaci tak punktowo przez prezesa wskazywani, jak chociażby Anna Fotyga, czy Karol Karski, Ryszard Czarnecki, czy Małgorzata Gosiewska, która do Parlamentu Europejskiego weszła, ale, no, ale wynik osiągnęła nie jakiś wybitny.
No generalnie tak, to takie lenistwo trochę. Tak.
Tobiasz Bocheński z dwójki ją prawie wyprzedził. To, to znaczy, że, że wskazanie prezesa coraz mniej znaczy w Prawie i Sprawiedliwości, że dla wyborców to już nie jest decydujące?
Znaczy może nie prezesa, tylko wyborcy inaczej. Ja myślę, że tu nie ma konotacji takiej, że przeciwko prezesowi się występuje. Ja myślę, że tutaj <clears throat> chodzi o to, że ludzie mają swoich ulubieńców.
Mhm. Ale może pozycja prezesa jest po prostu już dla, dla wyborców PiSu nie taka jak przed laty.
Ja mam takie środowisko, mam takie środowisko swoje, taką czwartkową trochę rodzinę, która wskazała we wszystkich okręgach swoich kandydatów.
Mhm.
No i to odbiło się praktycznie siedemdziesięcioprocentową frekwencją. Oni wszyscy weszli, tych, których żeśmy poparli, oprócz kilku. Saryusza Wolskiego na przykład nie wprowadziliśmy.
Marek Jakubiak, Kukiz piętnaście. Bardzo dziękuję, panie pośle, za pierwszą póki co część naszej rozmowy.
Dziękuję serdecznie.
Internetowa dogrywka Sedna Sprawy przed nami. Słuchaczom Radia Plus życzymy zatem dobrego dnia. Marek Jakubiak z koła Kukiz piętnaście cały czas jest z nami. Panie pośle, politycy Prawa i Sprawiedliwości, niektórzy przynajmniej zachęcają P S L do współpracy. Jacek Sasin nawet położył na stole stanowisko szefa rządu. Miałoby być propozycją dla Władysława Kosiniaka-Kamysza. To jakieś zaklęcia rytualne i takie słowa, za którymi nic tak naprawdę nie stoi. Panie pośle, czy faktycznie PiS doszło do wniosku, że, że koalicjant jest potrzebny, żeby odzyskać władzę?
Po tylu latach. <laughs> Na mądrość nigdy za późno.
No, bo po tylu latach dało się rządzić samemu tej partii.
Na mądrość nigdy za późno. Natomiast no, prawda jest taka, że dziś P S L, pragnę to odnotować, że w sondażach prawie nie istnieje. Natomiast posiada posłów, posiada wpływ na to, czy Donald Tusk rządzi, czy nie.
No, posłów ponad trzydziestu P S L posiada.
Ja uważam, że tak, że ja uważam, że jeżeli chodzi o Donalda Tuska, to to jest szkodnik polskiej polityki. I należy go jak najszybciej odsunąć od władzy. Takie jest moje zdanie na ten temat. Natomiast jeżeli chodzi o P S L, P S L, proszę państwa, to są ludzie, którzy są bardzo blisko ziemi, to są ludzie, którzy są oddani Rzeczypospolitej i należy bardzo baczną uwagę poświęcać na tłumaczenie im, bo być może w ferworze tej walki politycznej oni tego nie widzą, jak, jak popieranie czy legitymizowanie tego rządu szkodzi Rzeczypospolitej.
Ale to w domyśle rozumiem, panie pośle, teza taka za tym stoi, że P S L jest po tej stronie, co pan i Prawo i Sprawiedliwość. Czy wkrótce będzie mentalnie politycy Polskiego Stronnictwa Ludowego są po tej samej stronie, co wy tak naprawdę?
Ja to może to ja, ja to wyjaśnię może trochę jaśniej. Takie słowa.
Tak pan to widzi dzisiaj?
Nie, chodzi o to, żebyśmy zapomnieli o, e, zapomnieli o wspólnych animozjach, o jakichś doświadczeniach przykrych ze współpracy.
Mhm.
budowaniu tezy, że się nic nie zmieniło. Zmieniło się dużo. Przede wszystkim Prawo i Sprawiedliwość nabrało pokory co do istoty, bo myśleli, że trzecią kadencję będą już rządzić, dostali, co by nie powiedzieć, wskazanie do narożnika, więc myślę sobie, że P S L może dużo zwojować i odbić się, dlatego że z tego co widzę, ani nie mają przyjaciół w Hołowni, ani nie mają przyjaciół u Platformy Obywatelskiej. Zresztą ja myślę, że taki znak równości pomiędzy Platformą a Hołownią jednak istnieje.
Tylko panie pośle, co Prawo i Sprawiedliwość może dzisiaj P S L-owi zaoferować? Bo sto dziewięćdziesiąt plus trzydzieści to, to nie jest ciągle dwieście trzydzieści, tam jeszcze brakuje paru mandatów, yy, więc...
No tak, ale... No tak, tak, tak. Ale to jeszcze jest i Konfederacja, jesteśmy my, to trzeba po prostu zwyczajnie rozmawiać.
Yy, mhm. Ale pan widzi taki potencjał, taką możliwość, żeby w trakcie tej kadencji, dziesiątej kadencji Sejmu doszło do zmiany władzy?
Myślę...
Jest, są takie rozmowy, jest budowana podskórnie jakaś koalicja, czy póki co grunt przygotowywany pod taką nową koalicję?
No, powiem tak, że łatwo jest sterować pojazdem w toku, czyli w to, podczas toczenia się, gorzej jak się zatrzyma. I dobrze by było jednak ten timing określić wyraźnie, że czym szybciej, tym lepiej trzeba zmienić te rządy, bo bowiem Polska hamuje. I to widać po wszystkich wskaźnikach dosłownie, nawet w rankingach międzynarodowych. Co do istoty, proszę Państwa, obudzimy się z milionem nachodźców w Polsce i będziemy mieli gigantyczny problem.
No, jeżeli o uchodźców chodzi, to, to premier Donald Tusk chociażby pisze na, na Twitterze to, co też wielu polityków Koalicji Obywatelskiej mówi. Sprowadzili setki tysięcy migrantów z Azji i Afryki, zarabiając przy okazji na wizach, oraz rosyjskich i białoruskich informatyków, informatyków w cudzysłowie, pomagając w budowie obcej agentury. Przykryć to chcą rasistowską propagandą. Liczą na krótką pamięć i siłę swojego wrzasku. Tak mówi premier na te argumenty, które, jak rozumiem, pan poseł przedstawia.
No, widać, przyciśnięty do ściany już jest, dlatego że no już tak konfabulować to tylko Tusk potrafi. Po pierwsze, około...
No te setki tysięcy migrantów z Azji i Afryki legalnie pracujących w Polsce to...
No to co to... No i co, i co to? Przecież to kłamstwo. No, no jaki to problem w ogóle jest?
Nie no, ale, ale kłamstwo to nie jest o tyle, że, że te osoby legalnie do Polski przybyły.
Ale to nie są setki tysięcy, to jest po pierwsze. To nie są setki tysięcy, no chyba że dwieście...
No jakbyśmy te lata skumulowali, panie pośle, no to...
No tak, no to to jeszcze e, e, ja powiem tylko tak o podsłuchach, tak jest o wszystkim. Po prostu P R, P R, nic więcej. Donald Tusk nie ma żadnej wartości dla rządu pragmatycznego. On tylko i wyłącznie szczuje ludzi na ludzi. I to jest tego najlepszym przykładem. E, Proszę Państwa, jeżeli ktoś mówi, że z Białorusi wtedy, kiedy do, e, e, nastąpiła ta zamach stanu Łukaszenki, wycofanie się grup e, bardzo sprawnego internetowego świata Białorusi do Polski, do Warszawy, Twórców gier takich jak World of Tanks i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
W, to takich odkryć pewnych światowych. I oni dzisiaj produkcję prowadzą w Warszawie. I nazywać ich agenturą to jest po prostu nadużycie.
Panie pośle, to jeszcze zapytam o samo Kukiz piętnaście i przyszłość tego właśnie bytu. Czy wy, no już nie wiem, na jakichś oparach powiedzmy jedziecie, wspomnieniach o dawnej świetności, czy, czy koło Kukiz piętnaście?
Jakich oparach? <laughs> Czy ja widzę, czy pan widzi przed sobą opary jakieś?
Nie no, pan poseł oczywiście w świetnej formie, tylko że no, grupa wasza dość skromna, trzyosobowa, ale panie pośle, jak to wygląda, jeżeli chodzi o przyszłość Kukiz piętnaście?
<laughs>
Czy, czy myślicie jeszcze o samodzielnej działalności i o rozwijaniu pod tym sztandarem yy, dalej swojej siły, czy Kukiz piętnaście będzie szukało swojego miejsca, czy to u boku PiSu, czy u boku Konfederacji?
Ale to, to bardzo ciekawe pytanie o tyle, że będziemy rozmawiać na ten temat. To się w najbliższych dniach wszystko okaże.
Mhm.
Mamy plany, natomiast powiem tak, których oczywiście zdradzić nie mogę, państwo musicie to zrozumieć.
Mhm.
Natomiast, natomiast niech pan zapyta się każdego posła w Sejmie, czy oparami jest Kukiz piętnaście. Nie, my jesteśmy aktywnymi, jak nie najaktywniejszymi posłami w Sejmie. W związku z tym myślę sobie, że że my robimy swoją pracę i, i ja akurat, jeżeli chodzi o moje przekonanie, ja uważam, że Kukiz piętnaście powinniśmy dalej, że tak powiem, budować albo nawet odbudować, dlatego że wspomnienie jest jasne, jaskrawe. Mamy dowody na co dzień. Na przykład dzisiaj w Krakowie będzie spotkanie Kukiz piętnaście, na które gorąco zapraszam.
Mhm.
Natomiast powiem Państwu, że Kukiz piętnaście to jest bardzo wdzięczny temat. Tym bardziej, że chodzi nam tylko i wyłącznie o obywateli.
Czyli będą jakieś ruchy, jeżeli chodzi o, o Kukiz piętnaście, yy, dołączenie do Prawa i Sprawiedliwości, do Konfederacji, jakieś yy, zbliżenie z którąś z tych formacji, panie pośle? Coś się po prostu wydarzy wokół...
Wie pan, panie redaktorze, my weszliśmy do parlamentu z list Prawa i Sprawiedliwości. To nie jest żadna nowość.
Mhm. No tak, ale do klubu nie należycie.
Natomiast, natomiast nie należymy, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość nas po prostu nie chciało. To jest tak, że my się nigdy nie wyzbędziemy własnych poglądów i nigdy nie będziemy tacy pokorni, jakby to Prawo i Sprawiedliwość chciało. No, trudno, trudno nas podejrzewać o to, żebyśmy popierali aż do tego stopnia takie zatwardziałe partyjniactwo, jak tak naprawdę partie to nam przeszkadzają.
Panie pośle, to na koniec taki Michałek w zasadzie, chociaż nie o Michała chodzi, ale o Dariusza Mateckiego dokładnie, który po jednym z dachów kompleksu sejmowego miał w nocy z czwartku na piątek chodzić. Zdjęcie sobie robił, pan poseł tłumaczy. Przekonuje pana to tłumaczenie? Nie wiem, nic wielkiego się nie stało, czy, czy, czy jakiś kolejny absurd, panie pośle?
No ale co się stało?
<laughs> Nie wiem, no poseł wychodzący o czwartej rano na dach, żeby, żeby zrobić zdjęcie.
No, no właśnie nic się nie stało. Ale to są dachy, to nie są dachy takie jak dachy, prawda, trapezowe.
Nie no, taki płaski, jasne, tam jest ten kawałek, tak.
To jest tarasowy dach. Ja się dziwię, że tam tarasu nie ma. Naprawdę.
Aha, no ale nie ma, ale nie ma, ale póki co nie ma.
Ale nie ma, ale można, w, zwyczajnie są teraz technologie, położyć taras i można sobie spokojnie ten świt.
No.
A tak w tych siedemdziesiątych latach w taki prostacki trochę sposób Administracja Sejmu trwa. Być może trzeba to zmodernizować i nazwać ten taras tarasem Mateckiego.
Ogrody na przykład sejmowe, tak? Jeszcze <laughs> teraz.
No.
Okej, no to y, wszystko przed Dariuszem Mateckim, chociaż wątpię, żeby ktoś aż tak mocno pana posła uhonorował.
Boże, uśmiechnijcie się ludzie, bo tak naprawdę ten Sejm miał być uśmiechnięty, a to jest taki Sejm bardzo przykry, powiedziałbym.
Jeszcze tak się...
Z, ósmej, z ósmą kadencją nie ma nic wspólnego ten Sejm, naprawdę. I jak ja pamiętam w ósmej kadencji faktycznie, gdyby nie to w szesnastym, tak, w tej, w tej, w tym szesnastym roku, gdyby właśnie nie Platforma Obywatelska, to ludzie na spacery z psami chodzili po Sejmie.
pięć, piętnaście dziewiętnaście, tak?
A dzisiaj to jest wszystko, do każdego pomieszczenia trzeba przepustkę, przep- od przepustki. E, samochodów posłów nie wpuszczają, a
Ale to za waszych rządów się zmieniło, za, za rządów Prawa i Sprawiedliwości, panie pośle, przede wszystkim jednak, jeżeli chodzi o to przymknięcie trochę i to <laughs> ograniczenia.
nie za waszych rządów.
Bardzo dziękuję tymczasem za rozmowę. Marek Jakubiak, Kukiz piętnaście, to był dzisiejszy gość Sedna Sprawy.
Dzień dobry, kłaniam. Dzień dobry, no. Rano jeszcze.
Dobrego dnia oczywiście wszystkim naszym słuchaczom i widzom.
Dziękuję bardzo.
Życzymy dobrego dnia panu posłowi.
Dziękuję bardzo.
Radio Plus. Sedno sprawy.
A teraz już zapraszam na spotkanie z Kamilą.